T V Podkarpacie kropka P L.
We wtorek jedenastego lutego hokeiści K H Sanok rozegrają wyjazdowe spotkanie czterdziestej ósmej kolejki Polskiej Hokej Ligi, w którym przeciwnikiem będzie zespół mistrzów Polski Comarch Cracovia. Pojedynek wzbudza dodatkowe emocje związane z walką o pozycję wicelidera rozgrywek przed startem fazy play-off. Sanoczanie mają na swoim koncie osiemdziesiąt sześć punktów po czterdziestu jeden rozegranych meczach. Pasy legitymują się dorobkiem osiemdziesięciu oczek po takiej samej liczbie spotkań. Przed zakończeniem sezonu zasadniczego każda z drużyn będzie miała jeszcze siedem okazji do zdobycia punktów.
Wiemy, jak ważne są te trzy punkty. Znaczy, każdy następny mecz, czy z Cracovią, czy z pozostałymi drużynami, to będzie walka o trzy punkty, o zwycięstwo, bez względu na styl, jak będziemy grać. Najważniejsze będzie, będzie wygrana i trzy punkty.
Wiemy, że ten mecz jest dla nas bardzo ważny. Mamy sześć punktów przewagi, gramy bezpośrednio z nimi o to drugie miejsce, chcemy zająć to drugie miejsce. Wiadomo, że później startuje się u siebie, zaczynamy mecze w playoffach wyżej, także będziemy walczyć mocno. Jest to bardzo ważny mecz i zdajemy sobie z tego sprawę. Fakt faktem jest, że Robert Kostecki nie może zagrać, Peter Sinak, ale myślę, że ci, co będą grać, dadzą się wszystko, żeby ten mecz wygrać.
Musimy wygrywać wszystko, jeżeli chcemy grać w play-offach, jak z najwyższej pozycji startować, to, to, to każdy punkt będzie może, może ważyć o, o tym, czy wystartujemy <clears throat> z drugiego miejsca, także koncentrujemy się na jutrzejszy mecz, jedziemy tam po zwycięstwo i będziemy robić wszystko, żeby wywieźć punkty jakieś z Krakowa.
Do tej pory drużyny solidarnie dzieliły się zwycięstwami, zgarniając punkty za wygrane przed własną publicznością. Co zrobić, aby przełamać dominację gospodarzy i pokonać przeciwnika na ich własnym terenie?
Na pewno musimy grać agresywnie, uważnie z tyłu, bezpiecznie pod naszą bramką. Cracovia potrafi wykorzystać sytuację, ma dobrych takich zawodników, którzy wykończają, jak Chmielewski, jak Kowalówki ten atak. Do nich dochodzi jeszcze Damian Słaboń. Potrafią wykorzystać przewagi. Jeżeli dobrze trzymamy, uważam, że nie powinno być źle.
Najważniejsze grać pięć na pięć, bo wiem o tym, że, że, że potrafią grać w przewagach, potrafią wykorzystywać to i to jest najmocniejsza strona, więc jeżeli będziemy grali pięć na pięć, jeżeli nie będziemy robić kar, to myślę, że będziemy mieć sytuację i wykorzystamy to. Wiadomo, ciężki teren jest w Krakowie, ale jestem święcie przekonany, jeżeli podejdziemy do tego z sercem i zagramy na sto procent, to, to jesteśmy w stanie wywieźć trzy punkty stamtąd.
Nie możemy pozwolić sobie na jakąś zbytnio otwartą grę. Myślę, że musimy grać mocno z tyłu, bronić swojej bramki, przede wszystkim grać odpowiedzialnie z tyłu.
Pomagać bramkarzowi, obrońcom, bo napastnicy też muszą dość mocno pracować w obronie. Jeśli tak będzie, każdy zagra odpowiedzialnie i z sercem, myślę, że jesteśmy w stanie wywieźć trzy punkty.
We wtorek rozgrywki ligowe zostaną wznowione po przerwie na występy reprezentacji podczas turnieju E I H C w Gdańsku. W takich momentach aktualne pozostaje pytanie o wpływ kilkudniowego rozbratu z meczowymi emocjami na postawę zespołu.
Ja bym wolał utrzymać rytm meczowy. Taka przerwa pięć dni to tak naprawdę no, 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 tak dużo nie można zbudować. Podtrzymać to, co jest, doskonalić jakieś tam elementy taktyczne, przewagi, grę w osłabieniu. Mało tego, jeszcze w tej przerwie przecież brakuje nam pięciu zawodników, czterech kadrowiczów naszych, jeden z reprezentacji Francji, także nie jest to komfortowa sytuacja.
Myślę, że lepiej jest w rytmie meczowym być cały czas, także to nawet nie podlega dyskusji. Natomiast każda taka przerwa, trenerzy wykorzystują to na troszkę mocniejsze treningi, podszlifowanie trochę kondycji. Takie cięższe te treningi są, natomiast też dużo gramy, żeby, żeby być w tym rytmie.
Początek rywalizacji w Krakowie o godzinie osiemnastej trzydzieści.
T V Podkarpacie kropka P L.